Siemanko, moi drodzy, z tej strony oczywiście Tasiek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Kolejny materiał dotyczący podstaw Pokemon TCG. Poprzedni przyjął się całkiem dobrze, jeżeli jeszcze go nie widzieliście z jakiegoś powodu, bo akurat trafił wam się ten film, no to teraz możecie sobie ten zapauzować, wejść tam i zobaczyć, jakie są podstawy TCG dotyczące tego, jak wyglądają trenery, czym się różnią od siebie Pokemony, a także jakie rodzaje energii mamy w grze. A w dniu dzisiejszym chciałbym wam zaprezentować sposób, w jaki możecie się przygotować do gry z przeciwnikiem i do tego, jak już możecie rozpocząć całą rozgrywkę. Jeżeli te materiały wam się podobają, nie zapomnijcie oczywiście zostawić lajka pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał po więcej materiałów, bo takich poradników może pojawić się dużo w krótkim czasie na tym kanale, także zapraszam bardzo serdecznie i koniecznie kliknijcie sobie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, dostawać powiadomienia. Jak widzicie, ja dzisiaj mam tutaj talię kart z Gardevoir EX, talię, którą na co dzień częściej gra moja żona niż ja, ale do tej prezentacji będzie idealna. Tak jak wspomniałem w poprzednim filmie, talia kart ma ich 60. Możemy sobie je potasować w ten sposób. Ja tasuję tak, to raczej kart za bardzo nie niszczy. Są też ludzie, którzy robią tak zwany riffle shuffling, czyli dzielą je na dwie kubki. Wiecie, łączą je w ten sposób, jakoś tak fancy to robią. Ja tego robić nie umiem i też ja tego nie robię, bo no, to niszczy karty moim zdaniem, bo one się wyginają i nie ukrywajmy, wyglądają trochę gorzej niż jeżeli tasujemy je w ten sposób. Jak widzicie, ja mam karty w koszulkach, tak się nauczyłem grać i polecam wam też korzystać z koszulek, jeżeli macie talię do grania, no bo wtedy karty oczywiście również się mniej niszczą, ale też dużo łatwiej się tasują, dużo przyjemniej się to robi. Ja testowałem dużo różnych rodzajów koszulek i najlepiej sprawdzają się w moim wypadku koszulki firmy Dragon Shield. Nie jest to w żaden sposób film sponsorowany, oczywiście po prostu używam ich koszulek od bardzo, bardzo dawna. Próbowałem różnych innych, próbowałem Katan, Ultra Pro i Dragon Shieldy są na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o jakość i też stosunek jakości, czy też ceny do jakości. Jeżeli już talię mamy przetasowaną, możemy ją przekazać przeciwnikowi. Przeciwnik może przekazać nam swoją talię, my mamy wtedy wybór, możemy albo talię przeciwnika przełożyć, albo także ją przetasować. Polecam to zrobić, bo niedawno była taka sytuacja na turnieju międzynarodowym, oficjalnym, na którym był nawet stream, że jeden z graczy oszukiwał, a wiecie, niby nie podejrzewacie przeciwnika o to, że oszukuje, ale dla bezpieczeństwa możecie mu talię przetasować. Za każdym razem, gdy przeciwnik waszą talię przetasuje, macie jeszcze możliwość ją przełożyć, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy on ją przetasuje, nie przełoży. Jeżeli on ją przełoży, cała sekcja zostaje zakończona.
W tym momencie, czy też nawet przed tasowaniem możecie sobie rzucić monetą, czy też kością, żebyście wiedzieli, który z graczy zaczyna. Ustalone jest, że parzysta liczba na kości to tak zwany orzeł, czy też heads w nomenklaturze pokemonowej, a nieparzysta liczba to tak zwany tails, czy też reszka. Zatem powiedzmy, że my wybieramy sobie headsa, rzucamy kością, mamy tailsa i przeciwnik wybiera, czy chce grę zaczynać, czy chce iść drugi. Czyli wybór jest zależny od tego tak naprawdę, jaką talią gramy. Z reguły chcemy iść pierwsi, ale są też talie, na przykład niektóre warianty Lost Boxa, które chcą iść drugie. Załóżmy, że my możemy zaczynać grę jako pierwsi, przeciwnik wybrał w ten sposób. Nawet jeżeli wybrałby inaczej, to i tak rozgrywka wygląda podobnie. Ja już z przyzwyczajenia układam talię w odpowiednim miejscu. Zawsze staram się grać tak, że tutaj jest moja talia, pod spodem jest mój discard, tutaj jest Pokémon aktywny tak zwany, z tej strony mam swoje prizy czy też nagrody i tu mam ławkę pięciu Pokémonów, maksymalnie pięciu Pokémonów i wtedy tutaj mam ewentualnie miejsce na stadion, albo tutaj, to już zależy, obok Pokémona aktywnego. Jeżeli gram talią z Lost Boxem, to gdzieś tutaj też umieszczam Lost Boxa. Jest jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem i jest to V-Star Marker. Z reguły leży tutaj i oznacza to, czy umiejętność V-Star, czy też atak V-Star został w tym meczu wykorzystany. Jeżeli już wszystko mamy ustalone, możemy grę zaczynać. Dobieramy sobie na początek kart 7, 4 i 3. Mamy w sumie kart 7. No i patrzymy do ręki, co się w niej znajduje. Jeżeli w ręce startowej mamy Pokemona basicowego, w tym wypadku, jak widzicie, ja mam aż 3 basiki, bo mam Mew, mam Manaphiego i mam Raltsa. Wybieramy jednego z nich i kładziemy go tak zwaną twarzą do dołu, face down, na swoim aktywnym spocie. Jeżeli nasz przeciwnik również ma basica, to wtedy przechodzimy do wykładania nagród. W sumie nawet jeżeli przeciwnik nie ma basica, to nagrody możemy wyłożyć w momencie, w którym my już mamy. Wykładamy oczywiście nagród 6. Jak chcecie, możecie je ułożyć. Ja je ułożę tak, żeby były teraz na widoku. Z reguły mam je trochę bardziej, powiedzmy, ciaśniej ułożone, ale mamy nagród 6. Ważne jest to, żeby wasz przeciwnik widział, ile nagród wam zostało i żebyście wy też o tym wiedzieli. Resztę kart odkładam sobie tam, gdzie ich miejsce. Ważne jest to, że jeżeli macie więcej niż jednego basica w ręku, to możecie zdecydować, żeby położyć je na ławce od razu na początku gry, a możecie je położyć trochę później. Wiecie co, ja te nagrody trochę jednak zwinę, bo miejsca za dużo ja tutaj nie mam. Może wiecie, że jest 6 nagród. Ja zawsze układam je w ten sposób. Tutaj mam ławkę, tu jest mój jeden Pokémon, mogę położyć na przykład drugiego Pokémona na ławkę i w ten sposób jestem już gotowy do gry. Czekam na mojego przeciwnika. Jeżeli przeciwnik ma basica, ma podstawową formę podstawowego Pokémona, to go wykłada. Czekamy na to, aż ruszy czas, jeżeli gramy oczywiście jakiś turniej, czy gramy po prostu na czas. Zbijamy żółwika, zbijamy piątkę z przeciwnikiem i możemy zaczynać. W momencie, w którym zaczynamy, odwracamy wszystkie nasze karty, które na stole mamy umieszczone i bardzo ważna rzecz, na początku każdej tury dobieramy kartę. Jest to bardzo ważne, no takie są zasady tak naprawdę, że musimy dobrać kartę na początku każdej tury.
No i teraz patrzymy sobie do ręki, co możemy z tej ręki zagrać. Pamiętamy o tym, że idziemy pierwsi, zaczynamy grę, więc nie możemy użyć supportera, nie możemy zaatakować, ale możemy używać przedmiotów. Mogę na przykład zagrać Ultra Balla, mogę też położyć stadion, jeżeli chcę, a mogę zagrać na przykład Battle VIP Passa. Swoją drogą bardzo dobra karta, jeżeli macie ją w pierwszej turze, bo pozwala wam wyciągnąć dwa basiki na ławkę. Więc zakładam, że zagrywam sobie tego Battle VIP Passa, on pozwala mi z talii wyszukać dwa Pokemony podstawowe i wyłożyć je na ławce. Zatem przeszukuję sobie deck, powiedzmy, że chciałbym mieć dwa Raltsy, tu jest jeden z nich, tu jest drugi z nich. Ewentualnie mogę wziąć nawet tego Raltsa, wykładam je na ławkę, kończę efekt, przetasowując sobie cały deck. Najlepiej zrobić to 7, 8, 9 może nawet razy, żeby mieć pewność, że deck został porządnie zrandomizowany i możemy go wtedy przekazać naszemu przeciwnikowi, żeby on go przełożył. No i tak nasza tura jest kontynuowana, możemy zagrać kolejnego VIP Passa w tym wypadku, mogę zagrać Ultra Balla, mogę użyć umiejętności Mew, wszystko co chcę mogę zrobić, ale gra już jest rozpoczęta i możemy lecieć. Jaka byłaby różnica w momencie, w którym byłbym drugi? Załóżmy, że jestem drugi, tej karty w ręku nie mam. Mam w ręku powiedzmy Iono. Jeżeli jestem drugi, to już mogę supportera używać, mimo że to jest moja pierwsza tura, to już mogę go zagrać. Jeżeli jesteś pierwszy i to jest twoja pierwsza tura, supportera zagrać nie możesz, jeżeli idziesz jako drugi, to już możesz to zrobić. Zatem w takiej sytuacji mógłbym po prostu zagrać Iono, czyli w tym wypadku musiałem przetasować wszystkie swoje karty w ręku. Te karty również możemy dać przeciwnikowi, żeby on je przetasował, przełożył. Warto to zrobić, bo to jest taki, wiecie, upewniacie przeciwnika, że nie oszukujecie. Dobieram 6 kart, bo wedle tego, co mówi Iono, dobieram tyle kart, ile mam nagród. Dobieram 6 kart, ta karta idzie do mojego discardu i w sumie to tyle. Tak wygląda pierwsza tura z perspektywy, gdy mamy basica, jakby to wyglądało, gdybyśmy tego basica nie mieli, bo takie sytuacje również mogą się zdarzyć. Załóżmy zatem, że zaczynamy rozgrywkę i patrzymy do naszej ręki, no i w ręce basica nie ma. Nie mamy karty podstawowego Pokemona, jest Kirlia, jest Gardevoir, mamy problem. Co robimy w takiej sytuacji? W takiej sytuacji pokazujemy przeciwnikowi, hej, zobacz, nie mam basica, zatem zachodzi tak zwany mulligan. Mulligan w Pokemonach zachodzi tylko i wyłącznie wtedy, gdy nie macie basica. Bierzecie karty, które mieliście, jeżeli przeciwnik już zadecydował, że ok, widzę wszystko, fajnie, faktycznie nie masz tego basica, przetasowujecie swoje karty. Przeciwnik z racji, że wy mieliście mulligana, zajęło wam turę więcej, jedno przetasowanie więcej, dobranie kart. On na początku swojej pierwszej tury może dobrać jedną kartę więcej. Zatem patrzymy na kolejne 7 kart.
Jeżeli ponownie nie będziemy mieli Basica, tym razem Basica mamy, Cresselię, układamy go i dalej możemy już grać tak jak to pokazałem, tak jak chcemy. Oczywiście możemy lecieć dalej. Jeżeli przeciwnik miałby mulligan, to ja zanim dobiorę kartę na początku tury, dobieram kartę w momencie, w którym on się rozłoży. Jeżeli przeciwnik miałby kolejnego mulligana, 2, 3, 4, może więcej, mój rekord to 11, to możemy dobrać kartę za każdego takiego mulligana. Nie musimy tego robić oczywiście, ale jeżeli gramy talią, która gdzieś tam potrzebuje kart, żeby się rozłożyć, to polecam je dobrać. I teraz powiedzmy, że przeciwnik już tego basica jednak ma. Zbijamy sobie żółwika, pokazujemy mu, dobieramy kartę, jeżeli idziemy pierwsi, jeżeli idziemy drudzy, to nie. Jeżeli idziemy pierwsi, dobieramy kartę na początku tury i możemy grać dalej, możemy lecieć, możemy podpiąć energię, możemy grać jakiegoś supportera, jeżeli szliśmy drudzy, możemy zagrać item, jeżeli to wszystko zadziałało tak jakbyśmy tego sobie życzyli i mamy grę otwartą. Tak jak mówiłem w ostatnim materiale, żeby Pokemona wyewoluować, potrzebuje on leżeć co najmniej turę na stole, więc jeżeli miałbym powiedzmy Raltsa, w pierwszej turze i zagrałbym go na stół, powiedzmy byłby to mój aktyw, zakładamy, że tego Raltsa miałem na początku, to jest mój aktyw, no to nie mogę go w pierwszej turze ewoluować w Kirlię, nie mogę też użyć na przykład Rare Candy, które pozwala mi pominąć ewolucję i wyewoluować go w Gardevoir. Musiałbym turę poczekać, powiedzmy oddać turę przeciwnikowi, tura wraca do mnie, dobieram kartę i w tym momencie mogę już ewoluować tego Pokemona w Kirlię. Tak wygląda setup, jak ułożenie wszystkiego się prezentuje w trakcie gry. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda do czegoś. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, ocencie to odpowiednio, zasubskrybujcie kanał po więcej materiałów z Pokemonów. Następny poradnik będzie poradnikiem już takim pełnym, w którym będziemy starali się pokazać Wam, mówię, będziemy starali się, bo pewnie nagram to albo z moją żoną, albo z jej bratem. Będziemy starali się pokazać Wam już całą grę, jak ona się prezentuje, jakie karty możemy zagrywać, z moim omówieniem każdego zagrania, mniej więcej opisaniem tego, co się na stole dzieje, tak żebyście mieli na to lepszy, lepszy pogląd. Ja życzę Wam miłego dnia, dziękuję bardzo serdecznie za Waszą uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!